Jak wypromować Twój kurs, aby przyciągnął tłumy klientów, czyli wybrałeś sobie już temat, zbadałeś mniej więcej rynek, nagrałeś kurs, bo wiesz już, jakimi programami możesz sobie go w łatwy sposób przygotowywać, jakim sprzętem mniej więcej i co dalej, to znaczy co zrobić, żeby Twój kurs zaczęli kupować ludzie. Zakładam oczywiście, że kurs jest dobrej jakości i jest dopasowany do potrzeb potencjalnych klientów, to znaczy w sensie wcześniejszego Twojego przygotowania do stworzenia tego kursu już wyciągnąłeś jakieś wnioski, że to może być coś, czego klienci będą chcieli. I co w takiej sytuacji zrobić? To znaczy, jak teraz wypromować ten kurs? Twoim głównym zadaniem, nawet jeszcze przed stworzeniem kursu, czy nawet w trakcie tworzenia kursu, ogólnie nawet cały Twój biznes tworzenia kursów powinien opierać się na budowaniu bazy kontaktów, czyli na zbieraniu jakichś informacji bądź zachęcaniu ludzi do wykonania jakiegoś działania, które będzie później umożliwiało Ci kontaktowanie się z tymi osobami. To znaczy, żebyś nie musiał za każdym razem na przykład dodawać nowego wpisu na blogu i liczyć na to, że ludzie wejdą i go przeczytają, bo część wejdzie, część nie, tylko żebyś miał łatwy kontakt, stosunkowo łatwy, z osobami, które są wstępnie zainteresowane materiałami, które tworzysz i być może będą chciały kupić Twój kurs, żebyś mógł w każdej chwili odezwać się do tych osób. To znaczy, żebyś mógł na przykład wysłać maila, wysłać tradycyjną korespondencję, napisać coś na Facebooku, czy dodać film na YouTubie, który wyświetli się subskrybentom i tym podobne bazy kontaktów, czyli ogólnie takie miejsca, w których gdy coś od siebie dasz, to znaczy nawet nie tyle dasz, co wyprowadzisz komunikat od siebie, czy to w formie właśnie wideo, czy jakiegoś wpisu na Facebooku, czy nawet na wspomnianym blogu, tylko no oczywiście wszystko zależy od ilości osób, które regularnie odwiedzają, czytają Twojego bloga, czy wyślesz mailing, czy powiedzmy nawet SMS-a, telefon, tylko wykonasz telefon, tylko że to już jest oczywiście takie bardziej inwazyjne i trzeba z tym ostrożnie i wymaga to też oczywiście sporych przedsięwzięć takich informatycznych, żeby sobie zgrać na przykład wysyłkę SMS-ów ze swoim systemem, ale nie będę się w to zagłębiał. W każdym razie chodzi o to, żebyś po prostu zbierał kontakty, żebyś mógł w każdej chwili skontaktować się ze swoimi potencjalnymi klientami, bo to niesamowicie wpływa na Twoją sprzedaż kursu, czyli na przykład robisz promocję kursu, czy w ogóle wypuszczasz nowy kurs, to wtedy taka baza kontaktów po prostu umożliwia Ci zwiększenie, niesamowite zwiększenie sprzedaży.
I co jest najistotniejsze w budowaniu takiej bazy kontaktów? Najistotniejszy jest ruch. Musisz mieć jakiś sposób, aby ludzie z internetu, po prostu powiedzmy, no skupmy się na Polsce, ludzie z całej Polski, którzy siadają do komputera, którzy włączają różne strony w internecie, żeby w jakiś sposób trafiali na Twoją stronę. I jak taki ruch sobie zorganizować? Najlepiej, jeśli zaczniesz tworzyć różnego rodzaju materiały. Materiały, czyli tak zwany content marketing. Po prostu tworzysz coś, co jest przydatne dla kogoś i ten ruch kierujesz na strony tego typu jak strona, na której jesteś, czyli Nagraj Kurs. Bo jeśli już zdobędziesz ruch, musisz go skierować na stronę, tak zwaną stronę lądowania, czyli nie kierujesz ruchu, nie starasz się, żeby ludzie wchodzili przypadkowo na twoje strony, powiedzmy na blogu, czy oglądali przypadkowe nagrania wideo, tylko to wszystko powinno być w pewien sposób zaplanowane. I wracając jeszcze do ruchu, ruch może być darmowy lub płatny. Darmowy zazwyczaj polega na tworzeniu darmowych treści, które pozycjonują się w wyszukiwarce Google bądź są gdzieś przekazywane w tak zwanym marketingu szeptanym. Ktoś po prostu poleca, czy to na Facebooku, czy nie wiem, nawet mailowo informuje jakichś znajomych, że przeczytał coś fajnego i może to im się przydać, że też mogą być zainteresowani przeczytaniem czy obejrzeniem jakiegoś ciekawego, darmowego materiału, który stworzysz. Więc to jest taka darmowa opcja. Płatna to są po prostu reklamy. I teraz, gdy kierujesz sobie na taki ruch na stronę lądowania, ta strona lądowania musi dawać coś odbiorcy, to znaczy musi być w kręgu jego zainteresowań. Po prostu nie ma sensu, żebyś na przykład próbował ściągać kompletnie cały ruch z Polski na swoją stronę, bo osób zainteresowanych tym tematem będzie niewielka ilość. I całą energię, czy nawet pieniądze, którą poświęcisz na to, żeby ściągać ruch kompletnie nie sprofilowany według powiedzmy chociażby zainteresowań odbiorców, to jeśli cały taki ruch ściągniesz na twoją stronę, to te osoby nawet jeśli wejdą, to od razu wyjdą, bo wejdą i zobaczą, nie, no w ogóle co to jest, nie tego szukam w internecie. Więc musisz też chociażby nawet tworząc reklamy czy darmowe treści, musisz je tworzyć w taki sposób, aby interesowały, wzbudzały zainteresowanie osób, do których chcesz trafić. I później taka strona lądowania jest rozwinięciem tej reklamy. To znaczy w reklamie ściągasz ruch, czy w darmowych materiałach, w content marketingu, tworząc jakieś wpisy na blogu na przykład. Ściągasz sobie ruch na stronę lądowania i na tej stronie Twoim zadaniem jest pobranie adresu e-mail. To znaczy, no zazwyczaj mało kto zostawi Ci adres e-mail od tak, musisz jakoś do tego zachęcić. I najlepszą zachętą jest danie czegoś wartościowego w zamian za adres e-mail, czyli na przykład danie po prostu dostępu do jakichś ukrytych materiałów. Może to być jakiś prosty kurs wideo, może to być jakiś PDF. Niemniej jeśli w Twoim zamyśle jest stworzenie kursów wideo, to myślę, że najlepiej dawać w tej darmowej części, na którą zachęcasz, też dawać kurs wideo, żeby już była to ta sama forma, do której zmierzasz. I jeśli stworzenie strony tego typu jest dla Ciebie jakimś wyzwaniem, z którym nie poradzisz sobie od tak, tylko musiałbyś się czegoś nowego nauczyć, czy zlecić, czy na przykład wykupić jakiś płatny abonament w systemach do tworzenia tego typu stron, jak na przykład Lead Pages, to jeśli nie chcesz bawić się w takie strony, możesz po prostu skorzystać z Kuvi.pl, czyli stworzyć sobie tutaj darmowy kurs, na który ludzie będą się zapisywali i po odebraniu takiego darmowego dostępu ty widzisz, ile osób się zapisało, masz ich dane, czyli adres e-mail, ich imiona i efekt jest ten sam, jak gdybyś miał taką stronę, tylko jest to no, mega uproszczone, bo po prostu masz stronę lądowania. Strona lądowania to jest w tym wypadku po prostu oferta twojego darmowego kursu. Zachęcasz, żeby ludzie się na niego zapisali. Po zapisie masz już do nich kontakt. Jeśli stworzyłbyś ten sam kurs na YouTubie, możesz wtedy prosić o subskrypcję, ale subskrypcja nie ma takiej mocy jak adres e-mailowy, bo po prostu wyświetli się osobom, które wejdą na YouTube'a, ale będzie to jedna z wielu ich subskrypcji, czyli zobaczą, że proponowane filmy mogą zobaczyć, mogą nie zobaczyć, mogą wejść na YouTube'a, mogą nie wejść, a e-maila myślę, że każdy sprawdza codziennie i jest to naprawdę szybki i łatwy dostęp do, szybki i łatwy sposób kontaktu z Twoimi odbiorcami. Więc pierwszy punkt, czyli strona lądowania już jest rozwiązana w zasadzie dla Ciebie na stronie Kuvi.pl. Po prostu tworzysz darmowy kurs, cena 0 zł, kilka lekcji wideo, zachęta w opisie do tego, żeby ktoś z tego skorzystał, że to jest naprawdę ciekawy materiał No i zbudujesz swoją bazę kontaktów. W podobny sposób działa na przykład mój blog, na którym też zachęcam do zapisu na moją listę mailową, tylko że jest to trochę bardziej rozbudowana ścieżka, to znaczy ktoś najpierw ogląda wideo, później w tym wideo jest zachęta do przejścia na stronę zapisania się z formularzem, ale ogólnie tworzenie takich darmowych materiałów, jakim są wpisy na blogu, powinien przyświecać cel jakiegoś zaangażowania Twoich odbiorców, czyli tego, żeby albo polajkowali Twój fanpage, wtedy też masz jakiś kontakt z tymi ludźmi, bo dodając wpisy na fanpage'u ludzie będą je widzieli, chociaż Facebook ogranicza w pewnym sensie ten zasięg, więc i tak nie dotrzesz do wszystkich. Lepiej było na przykład mieć grupę na Facebooku, zachęcać do zapisania się na tą grupę i to też by była fajna forma budowy takiej bazy kontaktów, lub po prostu zachęcasz we wpisach, czy w wyskakującym okienku, czy gdzieś na stronie głównej, zachęcasz do zapisu na listę mailową. I gdy masz już stronę lądowania, gdy masz już zbudowaną tą bazę, możesz już zachęciłeś ludzi do zostawienia swojego adresu e-mail i teraz możesz przystąpić do tak zwanego product launchu. Product launch to nic innego jak wzbudzenie zainteresowania u Twoich potencjalnych klientów Twoim głównym produktem, czyli w tym wypadku rozbudowanym kursem wideo. Tworzysz po prostu serię materiałów wideo, podobnie jak w sekcji tej poprzedniej, to znaczy możesz to w zasadzie połączyć. Możesz ludzi zachęcać do tego, żeby zapisywali się od razu na Twój produkt launch, czyli tymi darmowymi materiałami będą już wideo zachęcające i w pewnym sensie wprowadzające do pełnego kursu. Albo mogą to być materiały niezależne, możesz stworzyć sobie kilka takich różnych landing pages z różnymi materiałami darmowymi i zbierać bazy, a później, dopiero gdy stworzysz swój pełny kurs, zrobić to samo, tylko już z zachętą ukierunkowaną na kupienie pełnego kursu. Czyli taka strona na kuvi.pl też może być w pewnym sensie product launchem. Po prostu dodajesz lekcję wideo, możesz nawet dodać jedną, dwie lekcje, później edytować kurs, dodać następną, później edytować, dodać następną i informować, że na przykład nowe lekcje będą się pojawiały z jakimś tam opóźnieniem czasowym. I celem takiego product launchu jest po prostu zachęcenie, przybliżenie wstępnie zainteresowanym osobom przybliżenie tematu pełnego kursu, czyli pokazujesz mniej więcej to, co będzie w pełnym kursie, ale oczywiście w okrojonej wersji, bo no jeśli na przykład pełny kurs trwa 12 godzin, no to tworząc nawet mocno skondensowany produkt w postaci takiego serii darmowych materiałów wideo, no to nie upchasz 12 godzin powiedzmy w 2 godziny, czy nawet w półtorej, bo 3 wideo po pół godziny mamy półtorej godziny. Mówisz rzeczy istotne, ale no nie jesteś w stanie w takim product launchu zawrzeć wszystkiego. I taki product launch działa bardzo prosto, to znaczy tak jak w przypadku budowania bazy, budujesz sobie tą bazę, czyli zbierasz kontakty, czy to mailowe, czy zachęcasz do polubienia fanpage'a, zapisania się, zasubskrybowania twojego kanału i kolejnym krokiem jest stworzenie oferty pełnego kursu, czyli po prostu kierujesz ludzi po takiej serii takich darmowych materiałów, kierujesz ich na ofertę swojego pełnego kursu. Tak jak tutaj na przykład w Product Launchu nagraj kurs, masz dostęp do 3 materiałów wideo, tak samo możesz mieć dostęp tutaj na stronie kuvi.pl, gdy stworzysz darmowy kurs, możesz dawać dostęp do materiałów wideo tego typu i później zwyczajnie kierujesz ludzi na ofertę swojego rozbudowanego kursu. Jest to po prostu bardzo, ale to bardzo skuteczna strategia pod tym względem, że nie tracisz ruchu, który kierujesz na swoją stronę, bo jeśli pominąłbyś zbieranie tych maili, jeśli nie stworzyłbyś takiego darmowego kursu, nie zachęciłbyś ludzi w ten sposób, że nie poznaliby tak naprawdę, czego mogą się spodziewać w pełnym kursie i wyglądałoby to w ten sposób, że na przykład na swoim blogu zamiast odwoływać się do takiej strony typu Product Launch, typu darmowy kurs, tylko od razu kierując ich na ofertę, to ktoś wchodzi na ofertę i okej, zapozna się z nią, jeśli jest zainteresowany, może nawet obejrzy jakieś nagrania wideo, ale szanse, że kupi, są znacznie mniejsze niż w przypadku, gdy już wcześniej jest zaznajomiony z darmową wersją tego pełnego produktu. No po prostu działa to na tej samej zasadzie, jak na przykład masz kupić samochód w salonie, ale wcześniej możesz mieć jazdę próbną tym samochodem, czy nawet 2, 3 jazdy próbne takim samochodem.
Dealer w salonie opowiada Ci o wszystkich rzeczach w danym samochodzie. Jedziecie sobie, widzisz, ile wynosi na przykład średnie spalanie, jakie jest jego przyspieszenie. No ogólnie testujesz sobie w pewnym sensie i masz już jakąś wizję tego, jak może wyglądać Twoje korzystanie z samochodu, gdy już go zakupisz. I wtedy, gdy przychodzisz już do oferty, gdy dealer mówi, ok, taka będzie cena, w pakiecie jeszcze dorzucimy, nie wiem, alufelgi i jakieś inne bajery. I wtedy jesteś bardziej skłonny do kupienia tego samochodu, niż gdybyś od razu wszedł do salonu i dealer mówi, no to co, kupuje pan? Jaki kolor, ten czy ten? No i wtedy no jeszcze tak naprawdę nie wiesz, czy to jest samochód dla ciebie, nie miałeś szansy przetestowania tego, nie zapoznajesz się z nim za dobrze. No okej, dostaniesz jakąś broszurkę informacyjną typu oferta, ale szanse, że kupisz ten samochód, są znacznie mniejsze niż w przypadku, gdy przejdziesz wcześniej przez taką jakby procedurę zaznajomienia się bliżej z tym produktem właśnie w takiej darmowej wersji. I teraz, gdy masz już taką ofertę, no to w zasadzie sprawa jest w pewnym sensie zamknięta. To znaczy, no albo ktoś od ciebie kupi ten kurs, albo nie. Ale cały ten proces możesz w zasadzie powtarzać w nieskończoność. Możesz tworzyć ciągle nowe kursy, bądź odsyłać nowe osoby na tą samą ścieżkę, czyli ruch z internetu, z różnych stron internetowych, z reklam, na przykład z Google AdWords, czy z reklam na Facebooku, czy tworząc materiały jakieś, na przykład wpisy na blogu, czy na YouTubie. Zauważ tutaj przykład widea nagranego ze stacjonarnego szkolenia, w którym po pierwsze jest karta informacyjna, która odsyła też na stronę Nagraj Kurs i na końcu wideo jest plansza, w której też odbiorca jest odsyłany na stronę nagrajkurs.pl. Więc generujesz jakiś ruch za pomocą albo darmowych materiałów, które tworzysz i pozycjonujesz je dzięki temu w przeglądarce Google, albo reklamujesz się w płatnych systemach do reklamy typu AdWords czy Facebook, albo na przykład dogadujesz się z jakimiś innymi blogerami, z innymi stronami, wymieniać się linkami. Ogólnie chodzi o to, żeby sprowadzić ruch na swoją stronę, ale tą stroną nie jest po prostu twoja strona, z której nic nie wynika, tylko jest to strona lądowania, na której ktoś może zostawić swój kontakt, czyli w tym wypadku zapisać się na darmowy kurs dzięki czemu Ty dostajesz w zamian adres mailowy. Wykonałeś jakąś pracę, zainteresowałeś kogoś, ktoś czegoś się nauczy z tego materiału, który przygotujesz, ale w zamian masz adres e-mail. Myślę, że to jest bardzo uczciwy układ. I dalej, gdy masz już taką bazę kontaktów, po prostu tworzysz sobie produkt launch swojego kursu, czyli zachęcasz do kupienia pełnej wersji poprzez odwołanie w ostatnich materiałach, jakie tworzysz w takim product launchu, odwołanie do oferty pełnego kursu. Czyli zachęcasz, dajesz taką jazdę próbną w product launchu i oferujesz pełną wersję Twojego kursu. Celem jest po prostu profit i robienie tego w kółko po to, żeby kręcił się Twój biznes tworzenia kursów wideo. Tak jak wspomniałem, może to być ścieżka ciągle na jeden kurs i po prostu zdobywasz ciągle świeży ruch nowych odbiorców, kierujesz na swoją stronę, później na swój pełny kurs, ale znacznie lepiej jest rozbudowywać wachlarz swoich kursów, bo zauważ, że te dane kontaktowe, które zbierasz na stronie lądowania czy w product launchu, możesz je później wykorzystywać dalej, czyli jeśli ktoś już kupił Twój kurs, no to nie kupi go drugi raz, musisz stworzyć następny i następny, żeby po prostu Twój biznes się rozwijał. Więc finalnie jest to naprawdę bardzo fajne i ciekawe moim zdaniem zajęcie, jeśli chcesz się rozwijać w jakimś temacie, bo nie dość, że sam się będziesz rozwijał, to będziesz również i pomagał innym rozwijać się w tym temacie. To dodatkowo jest to, jak już pewnie widziałeś we wcześniejszych materiałach wideo, bardzo dochodowe zajęcie, bardziej dochodowe ze względu na skalowalność od działań, które wymagają kontaktów 1 na 1 z klientem zazwyczaj, bo jeśli tworzysz coś raz i raz to tylko sprzedajesz jakąś swoją usługę, no to nie jesteś w stanie na tym zarobić tyle, ile w przypadku, gdy stworzysz coś raz, ale możesz to sprzedawać nieograniczoną ilość razy. Więc zapraszam Cię na kuvi.pl. Zapoznałeś się już, myślę, z tworzeniem kursów w stopniu wystarczającym, żeby rozpocząć przygodę. Zastanów się, jaki temat Cię interesuje, postaraj się znaleźć problemy ludzi w tym temacie, postaraj się je rozwiązać za pomocą kursów wideo. Najpierw stwórz jakiś darmowy, możesz stworzyć też kilka darmowych kursów i sprawdzić, który z kursów będzie cieszył się większym zainteresowaniem. Następnie tworzysz pełny kurs płatny wideo i zaczynasz zarabiać pieniądze. Także w serii tych materiałów to wszystko. Życzę Ci powodzenia i jak największej ilości sprzedanych kursów.